Yy, sio. Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny odcinek z Hydroneera. No i długo się zastanawialiście na pewno, jak działa ten zraszacz i proszę, już widać. Już wszystko widać, gdzie jest woda, gdzie nie ma. Ale też było dużo komentarzy o korku, więc korek kupimy. W opisie macie link oczywiście do G dwa A, gdzie możecie dostać gry w dobrych cenach, sprawdźcie sobie. Bardzo dużo nahodowałem rzeczy, bardzo dużo. I zrobiłem też jakieś zadania, p-, kilka dosłownie, ale tak, jest, jest prosper. Patrzcie, patrzcie, ile tu rzeczy jest, już prawie wszystkie wyrosły, prawie. Jednego tu chyba tylko brakuje, dwóch tylko brakuje. Dwóch tylko brakuje, ogarnia. No, a tu widać, gdzie jest, a gdzie nie ma, więc kupimy korek, może będzie lepiej, może. Gdzie ja mam pieniądze na korka w ogóle? A zostawiłem w tym sklepie korkowym pieniądze. A nie, bo sklep korkowy gdzie indziej jest całkiem. <gasps> Musimy uszyć zupę i sprzedać ją za zwykłe dolany, żeby mieć pieniądze na szmegesy, tegesy korkowe. Prawdopodobnie. Prawdopodobnie tak musi być właśnie. No, d-, ogarniemy to, ogarniemy to, widzowie. W ogóle się nie przejmujcie. E, dobra, zupa będzie taka, marchewkowo-pomidorowo. Tak, i dużo tego nie będzie w środku, ale zawsze coś, no nie? Zawsze parę groszy dosta... O, tu mam jakąś zupę. A co to za zupa jest? Marchew osiem i cztery, pomidor dziesięć. Hmm. Eee, to to na kiedyś. A to? O, pomidor i siedem pokrojony marchew. Gdzieś jakaś Dolores wzywa posiłek, ale nie mam pojęcia, gdzie ona jest, więc... Eee. <laughs> Eee. No i między odcinkami na pewno to ogarniałem, ale międzyodcinkowe to było do... w piątek, to było dwa dni temu, to wiecie. No, mam prawo nie pamiętać. Trzy dni temu. Mam prawo nie pamiętać, co to było, gdzie to było. Ale spokojnie ogarniemy to. Trzeba tylko znaleźć Dolores i sprzedać tą małą zupę. Tą małą zupę też trzeba sprzedać i jej tą dużą zupę. Gdzie mogą być zlecenia? Obok nas nie ma żadnych zleceń. O, wszystkie są w mieście. No dobra, to jedziemy do miasta. Idziemy do miasta i przy okazji kupimy ten głupi korek i zatkamy tą dziurę, co mówiliście, że nie może być odetkana, bo wtedy nie ma ciśnienia i słabo sika. Będzie lepiej sikało podobno. Zobaczymy. Tak. Wow, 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 wow. No widzowie, moja farma się bardzo dobrze rozwija teraz. No, mega super wypas się rozwija. Naprawdę, to jest ogromny rozwój. O, tam jest jakiś ziomek. Ty jesteś Dolores przypadkiem? Siema.
Fetch me some scran.
dziesięć siedem. To nie jest to? dziesięć siedem? To? O, dziesięć siedem. Chcesz? Proszę. No i super. Dawaj hajs.
Thanks, I'm well chuffed.
E, szybko się udało znaleźć tego bad boya, co potrzebowałem znaleźć go. Dobra, cyk. Y, tylko teraz y, trzeba znaleźć spożywczy, sprzedać tą zupkę w spożywczym i następnie kupić korek. A spożywczy jest chyba tu, prawda? Chyba tu jest sklep spożywczy. Tak. Dobrze. To w spożywczaku sprzedamy zupę.
Money does grow on trees and swims in the sea.
Tą.
E, stówkę dostałem. No mam nadzieję, że za tą stówkę starczy mi na tego, na korka. Jak nie starczy, to trochę lipa, nie powiem. Trochę będzie lipa wtedy, widzowie. Ale prawdopodobnie starczy. Ile taki korek może kosztować? To są tanie rzeczy, prawda? Gdzie te korki były? Tu? Mm-mm. Ale nie, no korek powinien też być w Rurowie u nas tam. Przecież tam rury też sprzedają, to korek też będzie. Tak. Jedziemy tam. To bardzo ważne. Kupić ten głupi korek. Przecież ja rury mam w podstawowym sklepie w ogóle. Co ja w ogóle, coś mi się pomerdało. Ale to dobrze, bo dostarczyliśmy zupę dla Dolores. I w ogóle tam w nowym zleceniu potrzebuję mieć kukurydzę, a mi kukurydza jeszcze nie wyrosła, ale kupiłem już ziarno między odcinkami. Jedno ziarno kukurydzy kupiłem i jest gituwa. No ale to wiecie, zanim to wyrośnie, to miną wieki. Dobry, to potrzebuję. Super. piętnaście tylko kosztuje, więc yy, za stówkę bym kupił. Tak. Dobra, widzuńki, jedziemy. Ogarniamy tutaj temacik. W pełni. Cyk, myk. O kurczę, o kurczę, o kurczę. No jest nieźle. Dobra, zobaczymy, czy rzeczywiście wzrośnie tu ciśnienie mocno. Też ktoś pisał, że jest za małe ciśnienie, bo jest za, da- za daleko od wody i powinien dać kryształy, ale to nie jest aż tak duża utrata ciśnienia. Jak pamiętam, to to jest trzy procent chyba na każdym, więc ja bym wiele tu nie uratował, bo tą bym wymienił, więc bym tylko te trzy e, ominął, więc miałbym dziesięć procent więcej, to, to wiecie, to jest tyle co i nic. E, teraz jest dobrze? To zaczęło jakoś lepiej sikać, nie wiem. Jak dla mnie to, to jest nie w tą stronę włożone, ale też nie jestem tutaj y, tym ekspertem, ale tak wygląda, jakby było nie w tą stronę włożone. Może to ma być z tej strony, co? O, chyba teraz jest lepiej. Nie wiem, czy to robi jakąkolwiek różnicę. Nie wiem, zobaczymy, czy podleję te niepodlane. One tu już trochę leżą, więc wiecie. Teoretycznie powinno dać radę, ciśnienie powinno być zwiększone. Ale czy rzeczywiście się zwiększyło? Nie wydaje mi się, bo nie podlało tych dookoła. One nadal są niepodlane w ogóle. Za to marchewy niektóre są już gotowe. A trochę już czekam na te marchewy, więc je ścinam. Tak. Tak zrobię. Pa, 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 pa. Cyk, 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 cyk. Tak trzeba żyć właśnie w tej grze. Tak trzeba żyć. Trzeba robić takie rzeczy. Czyli od czasu do czasu ścinać warzywka i zbierać je. I jest git. I ten pomidor też wyrósł. Bardzo dużo rzeczy tu wyrosło. Ale jeszcze nie wszystkie wyrosły. Dobra, tu marchewki jak da radę. Zbieramy wszystkie. Myk, myk, myk. Oczywiście kilka też zasadzimy. Chociaż nie wiem, czy tam chcę marchewki akurat. Marchewek mam od pierona. Przydałoby się dużo więcej mieć sprinklerów. Te sprinklery są całkiem wygodne, nie powiem. Całkiem wygodna sprawa jest mieć takiego sprinklera. E, ale też są mega drogie i mega długo się na nie zbiera. Bardzo długo. Bardzo, bardzo, bardzo długo. Dużo cebuli teraz potrzebuję też. Nie tylko same marchewki.
Wrzucam tam, gdzie się nalało. Też się zastanawiam, jak ta farma będzie wyglądać, jeżeli ja rzeczywiście zamontuję tak dużo tych sprinklerów. Przecież to będzie masakra, tak bardzo dużo tego wszędzie będzie. To mi się wydaje, że to będzie ultra bajzel, tyle rur przeprowadzić i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. No. Oho, to trzeba już wyciąć. Pamiętajcie, że muszę wyciąć tego jednego. Tego szmegesa. Tam jeszcze dwa nie urosły, prawdopodobnie. Pewnie w końcu urosną. E, Okej. O, właśnie wyrosły. Cyk i cyk, fajnie. Dobra, wrzucimy jeszcze te. Siup. I, i siup. I gituwa, i siup. Oj, oj. Oj, oj. Oj. Dobra. Cyk. Myk, no i cacy. I super wypas. Dziękuję, do widzenia. E, cyk, cyk, myk. Wszystkie? Tu jeszcze jeden. No i fajnie, i trochę tego narośnie. Tych, co są wysuszone, to ja ich nie ruszam specjalnie, żeby mieć taką granicę, żeby wiedzieć, gdzie postawić później sprinklera kolejnego. Myślę, że je na co drugim trzeba stawiać i wtedy będzie git. Na co drugim kawałku metalu. Chyba. Chyba. Te już wyrosły? O, coś tam wyrosło i to też wyrosło. Dobra, to też ścinam wszystkie. Też ścinam wszystkie i też to ogarniam. Bardzo dużo jest takiego ogarniania po prostu farmy. No, pomidory też zaraz ogarnię, ale to dojdziemy do tego, nie? Wiadomka. Dobra, cyk, cyk, cyk. Fajnie. Weźmiemy od tamtej strony, zaczniemy, bo tu kilka trzeba będzie przerobić na ziarna. Więc sobie przerzucę je tu. Mam nadzieję, że z tego będzie osiem ziaren, ale wątpię, że było, bo trochę tego mało wziąłem. Zobaczymy. E, to są rzodkiewy, wcale nie buraki. No. <laughs> Nie ogarniacie podstaw takich. Nie, no bez żartów nawet. Prawie zrobiłem tylko pięć ziaren z czterech. To to jest pięć ziaren z czterech. Naprawdę jest ultra lipa. To tyle co i nic. No. Niestety, tutaj zbieranie czasem jest trudne. I przerabianie później. Dobra, pyk, pyk, pyk. Fajnie, fajnie. Dwa, jeden. O, okej. Super. Yy, pomidory, ale też nie wszystkie, więc jeszcze podleję część i poczekam, aż dorosną, to wszystkie sobie zbiorę naraz, bo ja tak lubię całą grządkę zebrać naraz, a nie tam, że po połowie czy coś. Dużo wygodniej jest. Ścinasz wszystko jak leci i się nie przejmujesz niczym. Dobra, poczekamy. Podobno jak się zostawi pomidory na krzaku, to one urosną większe. Ktoś tak pisał w komentarzach, nie wiem ile jest w tym prawdy, ale warto sprawdzić. Nie spieszy mi się akurat z towarem w ogóle. Mam bardzo dużo. O, to jeszcze muszę podlać. To jest bardzo ważne. Dobra, idziemy na spanko. Poczekamy na nowe zadanka, może się pojawi coś bliżej, to sobie zarobię jakieś pieniądze dodatkowe. To bardzo ważne, żeby teraz zarabiać pieniądze, bo nie zarabianie pieniędzy szkodzi rozwoju firmy, naprawdę. Wierzcie mi, coś o tym wiem. Farma się nie rozwinie bez pieniędzy. Dobra, y, tam mamy dwóch ziomków. I to dwóch, więc git.
Bardzo git zlecenie, jak dwóch tam jest. Jedziemy po te zlecenie. Mam nadzieję, że to będzie takie zlecenie, które jest w zasięgu moich możliwości. Czyli, że jeszcze nie będzie tam kukurydzy na tym. No, bo kukurydza to jest lipa dla mnie. Ale polecieli daleko. Wow, wow. Normalnie. Dobra, tu jest dwóch. Pewnie ten drugi jest tu z tyłu. Tamten pierwszy był z przodu. O, jest.
I sure am hungry.
piętnaście marchewek, dziewięć pomidorów. Bardzo duże zlecenie, bardzo dużo pieniędzy. No ale też trzeba mieć piętnaście marchewek. Akurat teraz marchewki mi obrodziły, więc na chillku.
Fetch me some scran.
O! I tutaj już są cztery kukurydze. To sobie weźmiemy i zostawimy na później, aż wyrośnie. Bo one są dość dużo warte. Jak widzieliście, tam tylko cztery kukurydzy, reszty po jednym. Więc nie jest dużo materiału potrzebne, a dużo pieniędzy się zarabia. Chyba kukurydza jest najdroższa po prostu. Mi się wydaje. Bo sama kukurydza tam daje wystarczająco dużo wartości. E, dobra, więc tak, ciebie bierzemy tutaj e, i zrobimy to, a ciebie odkładamy na później i nie robimy tego. Dobra, piętnaście marchewek, dziewięć pomidorów. Wow, wow, piętnaście marchewek. To będzie dużo. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Myślę, że może wystarczy. Może. Zobaczymy. Pa, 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 pa. Dobra, będzie piętnaście marchewy? Czy nie bardzo? Jest nawet siedemnaście. Dobra, cacy. Więc trochę przestrzeliłem, a on mi nie zapłaci więcej. No. Dobra. I dziewięć pomidorów. dziewięć pomidorów. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Myślę, że siedem powinno wystarczyć. O ile się trafiły jakieś takie większe w miarę. Zobaczymy. Cyk. Czy będzie tu dziewiątka? Jest nawet jedenaście. Kurde, coraz lepszy jestem. Coraz, y, coraz lepsze te warzywa są, naprawdę. Ok. I to będzie porządna zupa za dwieście pięćdziesiąt. To jest naprawdę dobra zupa. dwieście pięćdziesiąt to już jest kupa hajsu. Nie mówcie, że nie, bo wcześniej to woziłem po cztery takie zupy, żeby zarobić dwieście pięćdziesiąt. Po cztery różne zupy, no może nie takie. Więc to jest dobre zleconko. Ogarniemy je w trymiga i dużo nowych pieniążków będzie. Aby zrobić drugiego sprinklera. Te sprinklery to jest super sprawa, jak nie trzeba podlewać w ogóle. A, musimy tam podejść do tamtego. To ja sobie podjadę jeszcze kawałek. Tutaj jest taki skrót, dookoła się da tam wjechać. E, tylko trzeba się trochę tu przecisnąć i jest git. Bardzo git. No, lepiej podjechać, bo nosić później ten garczyk i, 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 i kasę to jest za dużo. Proszę. Dziękuję. dwieście trzydzieści osiem pieniędzy. Naprawdę dużo pieniędzy. Dobra. Tyk. No i super, mam siedemset dwanaście już. siedemset dwanaście. Oj.
A pamiętajcie, że już kupiłem zboże. No. A to zboże kosztowało chyba ze czterysta? Znaczy zboże, kukurydzę. Cały czas mówię zboże. Kukurydzę kupiłem. No, więc kukurydza bardzo droga, ale też, no jak widać, będzie dawała dobre pieniążki. Tylko trzeba ją uhodować, a ona chyba długo się hoduje. Tak coś czuję, bo wiele tam nie wyrosło. Dobra. E, tu jest ten jeden jeszcze. Ja tam dopiero co byłem, nie widziałem, żeby był. W tym samym miejscu się pojawił? Poważnie? O ja. Dobra, to już wyrosło. Pomidory wszystkie ogarnięte, więc możemy je posadzić. E, dawaj sierp. Myk, myk. I lecimy. Trzeba je posadzić nowe, bo trochę tutaj jest. A ten jeden jest też, tylko miał taki mały jeden pomidorek z tyłu. No, nie za wiele. No i tak się ogarnia pomidory właśnie. Dobra, może ten sierp to sobie dam gdzieś tu. I tutaj muszę dać bliżej trochę pomidorów, żeby do młynka schować. Dużo mi piszecie o tym magnesie na patyku i tak dalej, ale uwierzcie mi, to wcale nie jest takie praktyczne, jak się wydaje. Gdyby ten magnes dało się ustawić, że teraz bierze tylko pomidory, a teraz tylko marchewki, to by było super, ale jak ja tu odpalę magnes, to on mi wciągnie wszystko naraz i będzie mega ciężko to przenosić. Ja pamiętam, jak się tym magnesem próbowałem posługiwać, jak jeszcze kopalnię robiłem i to był jakiś dosłownie hardcore, nie? To było nie do, nie do ogarnięcia praktycznie, że ten magnes pracował dobrze. Bardzo to było irytujące zawsze. Więc nie, dziękuję. Wolę sobie już poprzerzucać sam. Dobra, fajnie. O, i tu tylko jeden. To już nie fajnie. No ale ja też tych pomidorów y, robię szesnaście krzaków, więc no to trzeba się spodziewać, że trochę tych ziaren pójdzie. Na pewno. Na sto procent dużo ich pójdzie. E, dwa. I tam jeszcze jakieś ziarna leżą. Trzy. Nie zwróciłem uwagi, ale tu, tu leżą ziarenka pomidorowe. No, dobra, to będę miał pięć na kolejne sadzonko. No i fajnie, na razie ich nie trzeba podlewać. Rozejrzymy się dalej, czy tu coś trzeba. O, tu są jeszcze cebulki zrobione. Dobra, to te cebule wytniemy. Cztery, fajnie. Cyk, no i oczywiście zasadzimy cztery od razu. Eee, pyk. I myk, tu taka mała cebulka. Tamte były naprawdę wielkie. Raz, dwa, trzy, cztery. Fajnie. I zostały jeszcze mi trzy ziarna. I zostawiamy to tak jak jest. I jedziemy po kolejne zlecenie. I tak to się pracuje na tej farmie. Tak to czas leci właśnie. Się napierdziela cały czas. Non stop. All day, all night. Dobra. Myk, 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 myk. E, ale to jest to zlecenie. Przecież to mi się wcale nowe nie pojawiło. Ale jestem niemądry. To te stare się pokazuje, mimo tego, że je zabrałem. Ojeju, ojeju. Ojeju, ojeju. Więc trzeba jechać do miasta. Prawda? W mieście mamy aż trzy. Może będą jakieś takie sensowne, które jestem w stanie zrobić. Przejedźmy się, zobaczymy. Mhm.
Ale tam jedno z nich to jest to, które wziąłem wcześniej na pewno, czyli to na kukurydzę. I dwa pewnie będą nowe, więc sobie to yy, najwyżej te dwa nowe weźmiemy. To jest chyba to na kukurydzę tutaj na boku, prawda? Pewnie ta. To jesteś ty? Dobrze pamiętam?
Fetch me some scran.
Nie. dwadzieścia dwa pomidory, wow. sto siedemdziesiąt trzy tokeny. Pomidory najmniej warte. To też jest zabawne, bo ostatnio mi się trafiały nawet zlecenia, że ktoś chciał jednego pomidora. I nie brałem tych zleceń oczywiście, ale sam fakt, że gra generuje takie zlecenia głupie na tym etapie rozgrywki. To jest zabawne. Dobra, tu nikt nic nie chce. Gdzie jest reszta tych ziomków? Weź ich później poznajduj. O, tu jest jeden. Co byś chciał? trzynaście pomidorów. No dobra, czyli wyprztykam się z pomidorów prawdopodobnie. Mogę wziąć takie dwa zlecenia pomidorowe typowe. Zawsze trochę pieniędzy wpadnie. I będzie git. Będzie spoko. Dawaj, dawaj. Myk, myk. Subcio. Dużo pomidorów. Tu dwadzieścia dwa, tam trzynaście, trzydzieści pięć pomidorów. Czy ja będę tyle miał? Może? Może się uda. Zobaczymy. Eee, szczególnie, że dopiero co miałem zbiory pomidorów, więc dużo więcej to ich nie będę miał w szybkim tempie. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć i może wystarczy na tą trzynastkę, nie? Może? One ostatnio takie duże rosną. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden będzie git. Będziemy mieli tą trzynachę. Tak? Tak, jest cacy, nawet czternaście wyszło. Dobra. Myk. Pyk. Pyk. Która to była ta trzynastka? To jest to, to sobie zostawimy. I dwadzieścia dwa. Dobra. Mhm. Pyk. I tu może będzie dwadzieścia dwa z tego jakimś cudem. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Spróbujemy z piętnastoma. Zobaczymy. Może się uda. Myk, myk. Dobra. Oki. dwadzieścia dwa. Aj, jestem naprawdę już dobry w tą gierkę. Dobrze. Dawaj. Dawaj zupę. Lejemy to, jedziemy do gościa, zarabiamy pieniążki. Mhm. Pa, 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 pa. Trzeba jeszcze podlać pomidory z tego, co widzę. O, i to przede wszystkim trzeba podlać. Dobra. Podlejemy co się da. Dwa, trzy, cztery. Fajnie.
I raz, dwa, trzy, cztery. Super, tam nic nie podlewam, od tamtego, od tamtego jest podlewarka. E, git, jedziemy z tymi zupami. Wracamy tam na miasteczko. Zarobimy pieniądza. siedemset dwanaście, czyli coś koło tysiaka będę teraz miał. Ponad tysiąc nawet. Będzie git. Będzie dobrze. Dobry pieniądz, ale do drugiego sprinklera jeszcze drugie tyle trzeba będzie zrobić. Więc sobie pojeździmy i zrobimy w końcu. Zastanawiam się też nad przeniesieniem, przeniesieniem pola na tą prostą, na ten prosty kawałek y, ziemi, ten z przodu przy drodze, żeby tam walnąć sprinklery, bo skoro już mam sprinklery, no to nie ma co się tam upychać e, na tym drugim. Dobra, e, ty chcesz trzynastkę, żebym mu dał dobrą, to nie ta. To ważne, bo jakby zjadł tą większą, to też by mu się podobało, ale zapłaciłby mi za trzynastkę. Dobra, stóweczka, fajnie. Tyk, oczywiście się nie połączyło. To po co? O, tu jest jeszcze jeden ziomek. Zobaczymy, co on tu ma. Ale się schował.
Could do with some scran.
O kurde, to jest na później, no. I nawet mi nie chce tego dać. Czemu mi nie chce tego? A, bo to jest to, co już wziąłem pewnie. To jest to, co mam tam w domu do oddania. Okej. To pierwsze. Przynajmniej będę kojarzył mniej więcej, gdzie to jest przez kolejne trzy minuty, a później zapomnę. E, proszę.
You made that soup yet?
Super.
Thank you.
Fajnie. Kolejny zadowolony klient. Słabo płacą za te pomidory, ale nadal to jest jedno z lepszych zleceń. Proste w miarę jest. Dobra. Dobra. dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. No to prawie tysiaka mam. Prawie. Myślałem, że trochę więcej mi z tego wyjdzie. Ale nie wyszło wcale tak źle. No więc jeszcze parę zup trzeba zjeździć. Dajcie znać, czy przenosimy farmę na tą, na tą większą, na ten większy kawałek. O, woda mi się skończyła. Okej. I oczywiście dajcie znać, czy bierzemy kolejnego sprinklera, czy może odkładamy na jakąś maszynę, ale mi się wydaje, że na razie chyba musimy sprinklery pójść. Później może w jakąś automatyzację. Trochę tego jest do zrobienia, trochę tego jest, nie powiem. Szczególnie, że tutaj się bardzo powoli rozwija tą farmę. Dużo szybciej się rozwija kopalnie. Farmy są zrobione w dziwny sposób z tymi zleceniami. Naprawdę bardzo dziwny sposób. I biorąc pod uwagę to, że trzeba tyle się najeździć, naszukać tych zleceń, to schodzi bardzo długo, bo z metalem to się po prostu przerabia i sprzedaje, masz kupę hajsu i kupujesz nowe rzeczy. A tutaj bez zleceń nie zrobisz nic nowego, bo płacisz innymi pieniędzmi. No, ale w tym materiale to będzie tyle, więc dziękuję za oglądanko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć, pa, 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 jo, jo, jo.